Tą opaskę to tu wsadzę. Tu wsadzę i ścisnę, a drugą dołożę ewentualnie. Którą mi Tomek być może da, bo być może w sklepie to jest.
Co jest? Ty, kolega się pyta, czy mi przyjść pomóż za pieniądze.
O.
On jeszcze nie wie, ile, wiesz, mu policzę za tą podkładkę <laughs> pod linkę sprzęgła i hamulca.
Aha. To w ramach podkładki. Ty, ale czegoś tu brakuje?
Rozumu.
Aha, o właśnie, rozumu, dokładnie. Rozum się znalazł i zaraz rozwiązanie <laughs> przyszło samo.
Mówię ci, że on tam źle to podkręcił. To poszło do tyłu i dlatego był, wiesz,
Zrobimy, zrobimy. Kawałek blaszki. Pasty znowu nie wziąłem.
do zębów.
No nic, spróbujemy bez pasty. Spróbuję tu.
O, tutaj dajemy Lecha.
Leszek.
Leszek idzie.
Leszek na dwa palce.
Lechu, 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 jak się masz?
Piana na dwa palce w Leszku.
Pokaż nam swoją smutną twarz. Taka piosenka jakaś była.
Nie wiem, nie znam.
Lechu, Lechu, jak ci leci? Kiedy będziesz miał następne dzieci? Coś takiego już mówię ci.
Uważajcie na moje palce.
Pance?
Palce, palce. O, idzie. Bo mi zostały tylko dwa, także...
O, coś tu.
Ja pierniczę i coś...
Ty, tu też jest rozwarcie, nie?
Zarys. Zarys.
Rys.
Źle ten, napiłeś to. Tak naprawdę przez...
O, utnij teraz.
Ale utnij to, albo...
Dobra.
Ja pierdzielę. Normalnie teraz będzie fungować.
A, ale błąd szkolny.
Podkład.
Opaski nie założyłeś.
Ale szkolny błąd.
<laughs> Gdzie jest opaska?
Opaska.
Nie wiadomo.
Nie ma opaski.
<laughs>
Nawet jej nie ma między nami.
Tam jest.
No, ale nie, nic, ona jest bardzo giętka i może pęknąć, ale i tak jest do wymiany, więc zrobimy po prostu rozwartokątne rozwarcie. Gorzej będzie ją zagiąć, no właśnie o tym mówiłem. Ale to będzie z drugiej strony.
No, to nawet nie...
To jest taka opaska na chwilę, bo chyba dobrze jakbyś mi dał cybanta. Tak, żeby już było na pewniaka, a później zrobimy na zicher. Right?
Powiem ci, ten cybant nie będzie pasował do tego sprzętu.
A masz cybanty? Dwa?
<laughs> Pytanie, czy cię stać na te cybanty? <laughs> Kurwa.
No. Nie wiem, ile chcesz mebli zrobić. <laughs>
Pytanie, czy cię stać na te cybanty, bo tutaj o godzinie 21 już są sklepy wszystkie pozamykane motoryzacyjne, a tutaj u nas tada do wyboru, do koloru.
Kuchnia dwie. Kuchnia dwie kuchnie. No, idą cybanty dookoła. No, bez przesady już.
No koloru nie.
No. No.
O, tutaj jakieś siodełeczko ze sprężynką.
No kto mi zajebał szmatę? Nikt. Sam ją wyjebałem.
Ta, ty to mi szmaty wynosisz, już ostatnio szmata zginęła.
No tylko sobie przyniosłem i teraz widzisz.
Ja tu wszystko filmuję, bo ty mi szmaty wynosisz.
Muszę być grzeczny,
Tu szmaty są policzone.
więc nie będę tego komentował. Jakby to powiedzieć.
Ty, no ale miałeś sobie to robić tutaj, widzisz, Daniel. Wiesz, o, to. Daniel. I tutaj uchwyt teraz customowy do tego.
No, ale to muszę porozmawiać już z ludźmi, wiesz, stali. One touch. Dwa, patrz.
Jaki uchwyt, dlaczego?
Dwie?
Dwie, no żeby było pierdyknięcie po prostu, o, jeszcze z tym.
No to se kup bez tych, bez nacięć, żeby ten jeszcze nie wychodził wydech.
Z karbonem.
Znaczy ten, spaliny.
<laughs> Nie ma bez nacięć, wszystkie są z nacięciami.
Co ty? To są takie akurat, bo ten.
No może jedna wystarczy.
Dobra, ile do swojej roboty, bo... No. Aha, gdzie ja dałem tą? Jest tam. No to zakładamy zabezpieczenie i dokręcamy kosz. Radzisz se?
No jakoś idzie. Co tu jest?
Nie, mi się wydaje, że...
Płaski.
Tam ci przyniosłem go.
Kurwa. Przydałby się jeszcze jeden palec.
O, to nie mój kciuk, mój kciuk jest przewiercony.
To nie moja ręka.
Co to kręciłeś?
Nie, brakuje mi na 7 palców ciężko. Ale jakby był pół chociaż. <laughs> Pół, żeby tam kurwa popchnąć ostatnim. Czekaj, bo ja bym to w ogóle obrócił, bo ja teraz nie mam dostępu, ciężki dostęp do...
No mi się wydaje, że źle to chyba założyłeś.
Myślę, że bardzo dobrze. Tylko napiąć to teraz, to jest, bo wiesz, bo ta śruba musi dostać do gwintu.
Wiem.
A ja tu nie mogę sobie tego przytrzymać i... Może
No daj ci pomogę.
jakbyś przestał nagrywać, może wziąłbyś zamiast kamery wziąłbyś latarkę.
Wkładaj mu tam paluchy. Bier wazelinę. Ja to mam teraz... No już masz, no przecież se radzisz, no chłopie.
Dobra, najpierw muszę sobie to trafić.
Ja ci przez kamerkę mogę powiedzieć, o...
Trafiłem se.
Chyba ciekaw.
Teraz muszę to widzieć. Ale trzeba śrubę docisnąć. Tylko że ja nie widzę. O, o, o.
Wyżej, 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 bo tam nie trafiło do środka. Chwyciło?
Chodziło chyba. Tak.
I co?
Mhm. No. To było wykonane u nas w Polsce. Bo przecież
Patent.
najlepsze patenty trzymają się do dzisiaj. Więc na chwilę obecną po prostu tego nie zmieniamy. Ja z ojcem
Nie, ty tego nie wkręcasz chyba, mi się wydaje.
30 lat temu płot postawiłem, do dzisiaj stoi. Ała. Dlatego ten drut będzie...
To się tego nie wkręcisz, to nie.
Kurwa. Kręcam, kręcam. Czuję po palcach.
Wychodzi, wychodzi.
Czuję po palcach, tylko mi brakuje palcy. Z tą naklejką to też się ktoś postarał, co?
A palarki nie miał.
Romet.
Co kurwa, chrześnica moja by chyba lepiej to.
No i odpaliłem, no bo jeszcze zagada dzisiaj?
No to oczywiście.
To sprzęgło zobaczymy i ten.
Sprzęgło to jest napięte jak baranie jaja właśnie.
No.
Może być z nim problem, ale to nic. Przedłużymy linkę.
Ja sprawdzaj stan oleju.
Tak jest, no nalany, świeżutki.
Dobra. Biorę.
Hipol, świeżutki hipol.
Idę do swojej. A u mnie już tutaj tarcze są. Aha, przecież ja poszedłem po dekiel. Weź mi tam, Robek, tą miskę czerwoną. No co, tam jest reszta części.
Tak?
Tak jest.
Żeby sprzęgło działało, to pasowałoby włożyć ten.
Kto to tak przykręcił, ja się pytam. Że kurwa śrubokrętem nie idzie podejść.
Bolec.
Co mówisz do mnie?
Żeby sprzęgło działało, to trzeba włożyć.
Gdzie masz kurwa książkę, którą sobie kupiłeś?
Popychać. Co? No to ją się czyta, czy może, czy ma leżeć taka używana, aż w końcu nabierze wartości po 50 latach.
Co? No właśnie. A mógłbyś je wrzucić do oleju najpierw, żeby sobie poleżały parę minut?
Tarczę?
Mogłyby leżeć do jutra, ale tak, no bo zaraz je zalejemy, co prawda, no ale mogłyby sobie chwilę już namoknąć.
No to niech se mokną, jak nalej olejem, przecież tak dzisiaj nie będę jeździł.
Piąta.
O, może jakby się wycieraczki włączyło. Godzina 14:57. <laughs> Słońce ładnie świeci.